Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say, here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say.
Siema, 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 tutaj Greenpeace Ecology, witam w drugim odcinku Głosu Polskiego Backyardu. Wreszcie się wyrobiłem z terminem, miałem krótką reinstalację systemu, teraz jestem na nieco starszym systemie, ale jak dobrze mnie słyszycie, sobie poradziłem. No dzisiaj omówimy trzy gale trzech federacji, których po prostu zapamiętałem i mi się udało znaleźć najnowsze tygodniówki. A zaczniemy od WKSW, czyli jak to woli WFW, czyli pierwszy przystanek Wołów. No i zaczynamy. Pierwszą walką była walka Chudy kontra Raven. Walkę wygrał i tutaj w sumie powinny być fanfary. Walkę wygrał Chudy! 620 coś dni, tam komentatorzy, właśnie komentatorzy byli fenomenalni, to trzeba przyznać, chyba najlepsi komentatorzy, jakich można było chyba znaleźć ze wszystkich. Takie jest moje oczywiście prywatne odczucie. Walka trzymała poziom, no, widać było, że dawno chłopaki nie ćwiczyli, ale trzymała bardzo dobry poziom. Mogę się mylić, może się okazać, że cały czas ćwiczyli i po prostu tak słabo to wyglądało z mojej perspektywy. Ale walka oczywiście na plus, nie tylko dlatego, że Chudy wreszcie wygrał, ale dlatego, że w ogóle był wysoki poziom, chociaż jak to powiedział właśnie komentator jeden, najlepszą akcją, jaką wykonywał Chudy, to był kick-out, bo to robił najczęściej. Tak, taki suchar mało śmieszny, bo to ja to powiedziałem, ale dobra, przechodzimy dalej. Kamil kontra Steven. Tak, to jest ten, Steven to jest ten pan, którego nikt nie lubi. Ja też go nie lubię, chociaż go nie znam. Wtedy jeszcze go nie znałem, dlatego, ale to już później się okaże. No, Walka, co myślałem, że to będzie walka na równi ze squashami chociażby Brodusa Claya czy Rybacka, jednak no, wynik mnie znowu zaskoczył, co punkt dla Wołowa. Wygrał Kamil. W ogóle nickname. Ja czekam, aż będzie zmieniony, bo jakoś tak mi średnio wchodzi, bo to imię polskie i mało kreatywne. Chociaż John Cena. No, też do końca nie jest kreatywny, no ale poczekamy, poczekamy. Cierpliwi jesteśmy. Walkę wygrał Kamil. No a potem Steven się zaczął kłócić z sędzią. Przecież było 3. Sędzia na to, że nie było 2. No i dostał w 4 litery od Stevena, który wychodzi potem, no i przemawia. Przemawia do mistrza chyba zarówno Wołowa, jak do mistrza WKSW. No i ten cały speech finalnie kończy się tym, że do walki wieczoru, czyli David Master, mistrz WKSW kontra Casey Collins, mistrz Wołowa, sędzią specjalnym będzie Steven. No, muszę przyznać, że to było kolejne zaskakujące i dobre posunięcie ze strony WKSW. I sama walka również była zaskakująca, a przynajmniej jeden aspekt. W walce ani razu, naprawdę ani razu nie interweniował Steven. Była dosłownie czystą walką. Nie wiem, ja tu mam teorię, że to było zarządzenie Chudego podczas celebracji zwycięstwa pierwszego po 600 dniach tam z kawałkiem. To był półtora roku, jeśli się nie mylę. Właśnie miał Chudy z tym problemy. I doszło do tego, że sędzią specjalny był Steven. No, ogłosił się charakterystyczny, jak do nie mam, bo dawno nie miałem przyjemności oglądać WKSW, a byłem tego wielkim fanem swego czasu, to już był WFW. Tak przyznaję się, byłem sezonowcem. Znaczy jestem cały czas, ale to już inny temat, by the way. No, walkę wygrał David Master. No, ja uważam, że w ogóle ten cały mecz po prostu miał pokazać, który pas jest ważniejszy w WKSW i niesprzecznie się zgodzę w 100%, że ważniejszy jest pas WKSW niż pas Wołowa. To jest pewnie odmiana pasa interkontynentalnego, Technical HPW, do którego również wrócimy. I walkę wygrał Master, a po walce Kiedy już Casey i David opuścili ring, od tyłu zaatakował Stevena Raven, wykonując Skull Crushing Finale, chyba jego akcję kończącą. Tak mi się przynajmniej wydaje, co byłoby dosyć oczywiste ze względu na to, już to jest finisher już innego zawodnika z WWE. A w ogóle jakaś tam chyba Chudy też ma finisher zawodnika z WWE, ale odkrycie. No to jest, no to już taki, uważam, że to jest dobre tam. Bynajmniej łatwo rozpoznać, że to jest finisher, ale jak to woli. Zostawiamy WKSW, które wróciło według mnie. Dobrze, że wróciło. Na wysokim poziomie. Bardzo zaskakująca gala. Polecam, polecam. Czekam na kolejne. No i idziemy do Halemby. HPW. Wszystko się zaczęło od proma Hardcore Icona. Wiecie, to jest największy baby twinner, przepraszam. To jest twinner w ogóle w całej federacji. On pcha HPW ku górze i ja się cieszę, że on to robi, bo naprawdę promocja dla tej akurat federacji się przyda. No i tam naciskał WB, tam Nick Violent, no na Nick Violent będę mówił tym nickname'em z tym, bo z Backyardu. Ciskał Nickowi, że on uważa siebie za ikonę hardcore, co jest nieprawdą, bo on nią jest. Moje zdanie to jest na ten temat takie, powtarzam to już chyba po raz drugi w tym odcinku, może z innych słowach, ale z tym samym kontekstem, ale ja uważam, Icon ma rację. Co jak co. Ale WW, czyli tam Nick Violent, jeżeli to naprawdę było do niego skierowane, to trochę dziwne jest, ponieważ on już ma walkę. On już ma walkę z Manym. Sekunda, wczytywanie, czy dobrze to powiem, czy to jest na pewno on? Moment. Mistrz hardcore'u PXW. To jest Manny, tak? Wiem, że ma zarąbiste okulary i gimmick takiego bakera. Never mind. No i zaczynamy może od walk. Pierwsza walka. Zwątpienie i japoński samuraj junior, nie, znaczy Daupt i uwaga, próbuję wymówić. Yokushimi Matsu Junior. Dobrze to powiedziałem? I don't know. Kontra Radogost i Diablo. W sumie nawet w opisie było wspomniane, że pomysł na tag team Radogost i Diablo nie byłby do końca najlepszy, chociaż w walce tego nie było widać. Bardziej się martwię nad parą Daupt i właśnie ten Japoniec. Moment, się popiję kole. Popić mi się chce.
Dobra kola sobie na wszystkich. Walka, muszę przyznać, że walka tag teamowa na dobrym poziomie. W ogóle Doubt i Yoku Shimimatsu. Dobrze, wow, dobrze to chyba wymawiam. To jest dobry tag team. Pasują nawet do siebie obaj. Mi się wydaje, że gdyby były pasy tag team w HPW, to bym dał bez większego namysłu. Tylko z kim by mieli storyline? To chyba nie jest rozmyślenie na Głos Polskiego Backyardu już. Nieważne. Walkę wygrał właśnie Doubt i Yoku Shimimatsu, a po walce ci dwaj panowie ring wyczyścili. No i przechodzimy do walki wieczoru. Axon, czy IXON kontra właśnie największy baby twinner, twinner federacji Hardcore Icon. Technical Championship. To miało być tam w ramach tego, że nie było trzech chyba walk, coś w tym stylu. I muszę przyznać jedną rzecz. Czemu tak krótko to trwało? Ta walka naprawdę była epicka. Naprawdę, gdyby nie to, że było, gdyby w ogóle wykasować datę i w ogóle można by było pomylić tę walkę z walką na pay-per-view. To tak nawet bym powiedział, wielka czwórka w W, to miejsce tej walki na pewno by pasowało, gdyby to był pro wrestling. Naprawdę Technical Championship rzeczywiście pasuje do poziomu tej walki, bo naprawdę technicznie to ta walka, najlepsza walka w tym roku ze strony Halemby, naprawdę. Panowie się obaj popisali. I Hardcore, Technical Icon, Baby Twinner tej federacji, już chyba tak będę go cały czas mówił, Baby Twinner federacji. Chociaż to nie jest prawda, bo Baby Face to jest face robiony pod dzieci, tak jak no ten pan, co już dzisiaj o nim wspominałem w pro wrestlingu, żeby nie było. No i Axon. W sumie na początku myślałem, że Axon to jest bardziej napakowany, tylko mi się chyba z The Game'em pomylił jednak. Właśnie, ciekawe, co się z tym gościem stało. Nieważne, walkę wygrał Hardcore Icon, naprawdę było na co popatrzeć. Oczywiście tej walki nie pamiętam, bo oglądałem to w ogóle oglądałem to jako drugiej, potem miałem przerwę długą i trochę pozapominałem, jednak ta walka Znaczy zarysu nie pamiętam, ale wiem, co wtedy mówiłem o tej walce i to było po prostu coś genialnego. I chyba po nagraniu jeszcze raz sobie tą walkę już tak na czystym luzie ocenię. Czy nie ocenię, tylko obejrzę. No i ostatnie galę zamyka odpowiedź Daupta na możemy powiedzieć taką czystą parodię jego ze strony CMD. O czym wrócimy, jak będziemy omawiać za chwilę BWN. No i właśnie, jak jesteśmy przy temacie BWN, to tak płynnie przejdziemy. Otóż nie było kolejnego Impacta BWN, ale była inna gala. Był... Czekaj, to Super Down? Nie. Spam Down? Pff, nie wiem. Kurczę, nie pamiętam, jak się ta gala nazywała, jednakże była gala specjalnie dla gościa, który przyjechał z Warszawy. No miło ze strony chłopaków z Elbląga, że coś takiego tego gościa zrobili. No i przechodzimy do walki. Openerem, a może nie. Nie zaczniemy od gali, tylko zaczniemy od właśnie CMD, który wszedł przebrany za Daupta i zaczął go parodować, mówiąc, że nie chce tak naprawdę walczyć. Byłem, tutaj spróbuję to zacytować, byłem pod wpływem energii i chyba zbyt pijany. Czy jakoś tak to określił CMD. I teraz się zastanawiam, co miałem powiedzieć. A, ja mogę dokończyć o tym. No na co właśnie Daupt jeszcze w HPW, tym kolejnej na gali HPW odpowiedział, że to była zniewaga. Czyli ja to tak interpretuję, bo on powiedział, że... Nawet nie pamiętam, co on powiedział, ale ja to zinterpretowałem jako znieważenie jego i chyba mam rację. Dobrze. Morgan Gray kontra Beastman kontra Larson. No. Próbuję coś o tej walce powiedzieć, ale ciężko jest mi powiedzieć, bo generalnie to dopóki Beastman nie został wyeliminowany, to ta walka była średnia. W ogóle finisher Larsona Beastman odklepuje, to było dla mnie głupim ruchem, ponieważ finisher to jest, wzięło się z angielskiego słowa finish, czyli skończyć, zakończyć i po tej akcji Beastman powinien leżeć plackiem, a tam wcześniej chyba właśnie Beastman też wykonał swojego finishera i co?
Nic nie dało. Ale potem, jak już Beastman został wyeliminowany, poszła w akcji charakterystyczna stal dla BWN, czyli tacka. 4 były tacki podczas tej walki użyte. Co po prostu aż 4 razy skakałem z krzesła z radości, bo te tacki dla BWN to jest naprawdę coś, to jest charakterystyczna rzecz, jak dla PXW Ring, jak dla TWF Bocze, jak dla WKSW udział w TVN-ie. Tego ostatniego może lepiej nie było. Anyway, walka Morgan Grey, Beastman Larson na plus, ze względu na przede wszystkim na Morgana Greya, którego bardzo lubię, i Larsona. I co jeszcze mogę powiedzieć o tej walce, to to, że Morgan Grey na końcu tej walki dał długą i wygrał Larson przez wyliczenie. I jest chyba ten już kroczek bliżej do pasa BWN i też była na tej gali walka o pas BWN CMD. Podejmował Energy'ego. Walki tak za specjalnie nie pamiętam, bo BWN nie oglądałem dzisiaj, tylko oglądałem 2 dni temu i po prostu doszedłem do wniosku, że będę to wszystko z pamięci mówił, ale jak już chociażby nie pamiętam, co było na HPW, a już tym, o dziwo WKSW pamiętam, co jest plusem, ale nieważne. I powiem, czy ta walka była na wysokim poziomie, chociaż się zasugeruję, jak pewien znany promotor podczas promowania pewnej gali tam 28 czy nawet chyba 9 też mogę zaliczyć epizod tej gali. No, posłużę się nazwiskami CMD i Energy. Na pewno ta walka była na wysokim poziomie i chyba nikogo nie zdziwi fakt, przynajmniej tego kogoś, kto ma Facebooka, kto z tej walki wyszedł zwycięsko. Walkę wygrał Energy. No, ja się smucę, bo dla mnie CMD to był taki Jerry Punk, o, coś w tym stylu. A zwłaszcza jak miał dwa pasy, to czasy właśnie Undisputed Championship WWE się przypominają. Ale walkę wygrał Energy. Też się w sumie cieszę, bo Energy, zamaskowany zawodnik w BWN, wygrał. I to jest w sumie chyba tyle na tyle. Ale czekajcie. Są jeszcze takie dwa ogłoszenia.
Po pierwsze, fabryka Hall of Famerów, czyli motocykl właśnie jedzie. Jakby ktoś słyszał, o może zamknę okno. Nie, to nie był motocykl, to był samochód. Never mind. Może trochę lepiej teraz słychać. Znaczy ten samochód gorzej słychać mnie lepiej, aby słychać. To po pierwsze, fabryka Hall of Famerów WSW wznawia działalność. Tak mi powiedział jeden z osób, które miałyby przyszłymi głosami polskiego backyardu, Player One. Powiedział, że wznawia działalność. Rzeczywiście na Facebooku ta wiadomość została potwierdzona. Żeby nie było, to Facebook to jest chyba główne źródło informacji w ogóle o backyardzie. Lepsze nawet niż Wikipedia czy Głos Polskiego Backyardu. Bo mam nadzieję, że mnie nie zwolni nikt z tej roboty, bo to jest ten zbyt bardzo emocjonalny związany z tym biznesem. No i wiadomość numer 2. No takie może to nie tyle co wiadomość, co taka prośba? Mogę to tak nazwać? Never mind. Tam link będzie właśnie do strony na Facebooku, gdzie się zbiera ta gromada ludzi, się tworzy taki zjednoczony związek fanów wrestlingu, bla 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 tam. A ponieważ Backyard to jest część wrestlingu, to tam jakby można było zalajkować. I w ogóle, i w szczególe. <clears throat> Dobra, ale czas mnie pogania, bo niestety piątek, weekendu początek, trzeba to uczcić. Jutro o 17 mam trening. Tak oficjalnie potwierdzam, że Greenpeace Ecology znalazł backyard, który przyjął go swoje otwarte ramiona. I pewnie teraz stracę pół za to, że się wygadałem, ale oczywiście będę jak Long Island IZ. Zack Ryder. Wow, wow, wow. Tam już wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, to teraz, żeby nie ściągać czyichś catchphrase'ów, to teraz mój catchphrase na pożegnanie. <clears throat> Uwaga. Żegna się z wami ukochany natury, wychowany w symbiozie i to co najważniejsze, głos polskiego backyard wrestlingu. Ej, Greenpeace! A? To był głos polskiego backyardu. Aha, aha, aha. Spoko. Już to też wytłumaczę. No. Może być tak, że jak będę pro wrestlerem, ach, te marzenia.
To nie będę mówił o sobie głos polskiego backyardu. Niestety, pewnie nie będę mógł. Chyba że będę mógł, ale załóżmy, że nie będę mógł. To raczej będę głosem polskiego wrestlingu. A rozumiecie. Ale prawdziwi fani, czyli wy, którzy śledzicie mój kanał, subskrybujecie, czekacie jak na kolejny odcinek Młody na sukces, kolejny odcinek Głosu Polskiego Backyardu, będziecie wiedzieli, o co chodzi i jak za 20 lat będą takie małe chłopczyki, moi fani, mam nadzieję, że będę jak, wiecie sam kto, po raz trzeci o tej osobie wspominam, rekord. To będziecie się kłócić z nimi. A Ecology, głos polskiego wrestlingu, to on sobie to wymyślił, ponieważ jest pierwszym polskim wrestlerem w WWE. A wy, inteligentniejsi od tego drugiego rozmówcy, powiecie mi więcej tak. Słuchaj, chłopczyku, a dziewczyny. Po pierwsze, Killer Kowalski i Ivan Paski byli Polakami w WWF, nawet WWWF. Zwłaszcza ten pierwszy. Po drugie, <clears throat> głosem polskiego wrestlingu nazywa się, ponieważ pan McMahon albo pan Helmsley, to już nieważne, zażyczył sobie, żeby Greenpeace Ecology nie mówił głos polskiego backyardu, tylko głos polskiego wrestlingu, a ty nawet go nie oglądałeś, jak był głosem polskiego backyardu. Dobra. No to w sumie już nie mam skrupułów, mogę już filmik zatrzymywać. Dziękuję za wszystko. Mam nadzieję, że jakość się nie pogorszyła, bo od nowa musiałem konwenter ustawiać. Także żegnam. Dziękuję za uwagę, to byłoby na tyle.